Cześć! Dzisiejszy odcinek zaczynamy od wizyty u sióstr Reja, co niestety Olga nie za bardzo przyjęła dobrze. Jak widzimy na załączonym obrazku, przywitała Narcyza ze skwaszoną miną. Zapewne jest to spowodowane tym, że ostatnio Anastazja zniknęła w nocy, nie pojawiła się w domu, więc Olga ponownie <laughs> musi tutaj się wyżyć na Narcyzie, który był winny tego, że Anastazja nie wróciła do domu na noc. Ale co najlepsze, chociaż może nie powinnam tego określać jako co najlepsze, a co najgorsze, Anastazja ewidentnie źle się czuje. Jak widzimy, albo jest to spowodowane jakimś zatruciem, albo, moi drodzy, czymś więcej, <laughs> czym się zapewne już domyślacie, ale zaraz sobie to wszystko sprawdzimy. Na początek taki wstęp mały, ponieważ Narcyz jeszcze pojawił się tutaj z tego względu, że zamierza odwiedzić swoją rodzinkę i pojawił się w sumie tutaj w domu Anastazji, żeby ją zaprosić na mały wypad poza Selvadoradę we dwójkę, ale nie wiem, jak to będzie, czy Anastazja w ogóle da radę gdziekolwiek jechać w takim stanie, ale zaraz się przekonamy. Ja myślę, że Anastazja powinna na początek zainterweniować tutaj w rozmowie, która się na szczęście chyba już skończyła, ale tak, niech sobie porozmawia z Narcyzem i zaraz sprawdzimy to, czego wszyscy się domyślamy. <laughs> Tak jest. Już zapowiadałam w poprzednim odcinku, że musimy się troszkę pośpieszyć, więc zaraz sobie sprawdzimy co i jak. Ale może tutaj na dole. Tak, niech Anastazja pójdzie sobie sprawdzić ten test ciążowy. I jeśli ten test wykaże to, czego się wszyscy spodziewamy, no to Narcyz będzie miał wesołą nowinę za chwilę. <laughs> Ale zobaczymy. Trzymajcie kciuki, żeby mały słowiczek jednak się pojawił za niedługo, bo to by było już w samą porę. No i proszę, mamy je za dwoje. Gratulacje, Anastazjo. <laughs> Pochwal się teraz Narcyzowi. Oho.
Takie mieszana jakaś reakcja, bo na samym początku <laughs> usta mu się wykrzywiły w dół, ale chyba nie jest tak źle.
Dave.
No dobra, to niech oni porozmawiają, o, popraw mu humor, niech porozmawiają sobie o tym, co się stało. Ha, Narcyz jest nie swój. No to ciekawe. Ciekawe, co z tego wyjdzie. A tymczasem mamy tutaj informację o wyjątkowym festiwalu muzycznym. O proszę.
Batanabi. Yakalau Dunba. Rugi Payun.
W parku Kwiat Magnolii w Wierzbowej Zatoczce w każdą niedzielę o 12:00. No dobra, mamy czwartek. Nie wiem, czy nam się to uda zorganizować w tym odcinku, ale może w przyszłym, może zostaną troszkę dłużej w tamtych okolicach.
Sabrita.
Ale co, jedziemy! No dobrze, moi drodzy, jesteśmy znowu w Windenburgu. Trochę się stęskniłam nie tylko za tym domem, miejscem, ale także przede wszystkim za Florką, za Alicją i za Adasiem. A jesteśmy w tym momencie tutaj, ponieważ nadszedł ten czas, żeby Alicja i Adaś mieli urodziny. I niestety się zestarzeli, <laughs> stali się seniorami, nadszedł ten czas i trzeba to zrobić. A nie chciałam tego zostawiać po prostu grze samej sobie, tylko to zrobić razem z wami. Myślę, że to będzie takie miłe urozmaicenie i miły powrót do tych simów, z którymi spędziliśmy już trochę czasu. No dobra, Anastazja jak widać zmęczona po podróży, więc musiała sobie odetchnąć, zdrzemnąć się, niech ona sobie odpocznie. Gdzie jest Adaś, ja się pytam. Adaś, ty mój drogi, może ty byś porozmawiał z tym swoim synem? Tak zrobimy. Pochwal syna, tak, bo dobrze sobie radzi, jakieś sukcesy małe powoli osiąga, więc super. A ja myślę, że Florka. No, z tą Florką to też mam problem, powiem wam szczerze, ponieważ tak jak już zapowiadałam kiedyś, ona jest zupełnie pochłonięta pracą. Nie znalazła jeszcze żadnego partnera na resztę swojego życia i jak się tak troszkę rozglądałam po tych simach, których mamy tu w okolicy, no nie ma zbyt wielkiego wyboru niestety i trzeba będzie chyba coś podziałać w tym kierunku. Adaś musi iść do pracy? Ha! A może byśmy sobie wzięli wolne? Tak, posymuluj chorobę, czemu by nie? Syn przyjechał po tak długim czasie, to można troszkę oszukać. <laughs> Tak, ale wracając do Florki.
Tak na marginesie w zasadzie. Jakby ktoś chciał zrobić sima dla niej. Nie będę żadnego ogłaszać wielkiego konkursu ani wielkich wyborów. Ale jakby ktoś chciał podesłać jakiegoś sima, to można do mnie pisać sobie na PW na Instagramie. Zapraszam. A jak nie, to ja sobie kogoś tam skombinuję dla Florki, bo jednak bym chciała, żeby ona założyła jakąś rodzinkę, żeby przyszłe dzieci Narcyza miały swoich kuzynów do zabawy, do spotkań. I tak to wymyśliłam. Mamy dosyć wcześnie, więc sobie powolutku ogarniemy tutaj wszystko na jakieś takie przyjęcie urodzinowe. Może nie zbyt wielkie i wyszukane, raczej takie domowe. O, piękny pokój Narcyza w nienaruszonym stanie. <laughs> Wszystko tak jak było, jak zostawił, tak zostało. Wspaniale, nikt tutaj nic nie zmieniał, więc super. O właśnie, może Anastazja by się tak podzieliła wielkimi wieściami z przyszłą teściową i z Florką. Tak jest, już się polubiły od razu, więc wspaniale. Aha, nasz bursztynek by chciał iść na spacer. No nie będziemy Anastazji wysyłać. Zaczyna się. Co tu się dzieje? Żadne uczucie nie dorównuje temu, aha, które pojawia się po przejściu ostatniego poziomu. <laughs> Otóż to, gdy Narcyz gra, jednoczy się ze wszechświatem. Nie, ale nie będziemy mu tego ustawiać. Nie, nie, nie. To tylko taka chwilowa, mała rozrywka. Florka, ty byś poszła na ten spacer. Gdzie my tu mamy? Gdzie my mamy tutaj ten spacer? Dobra, Flora została wysłana na ten spacer z bursztynem, a ty, moja droga Anastazjo, idź się pochwal teściowej przyszłej.
Grenea.
Nie wiem, czy to dobre miejsce na takie przekazywanie wielkich wieści, ale niech im będzie. Aha, jeszcze lepiej. <laughs> No dobra, usiadły na kanapie, więc...
Gaunim Yatavel. Kisanoi.
Alicja, zostaniesz babcią. <laughs> Aha, ucieszyła się. No i super. A ty idziesz na ten spacer, no idźże.
No dobra, trzeba było przygotować jeszcze jakiś torcik, więc nie będziemy wykorzystywać do tego Alicji, tylko Anastazję i co by sobie tu wybrać? Białe ciasto czekoladowe, matcha, no niech będzie. Nie wiem, czy kiedykolwiek robiłam. Pewnie tak, ale ja to nie pamiętam nigdy. Ale zróbmy taki ładny zielony torcik. Akurat będzie pasował do naszej rodzinki. <laughs>
Panini Chalk.
Może takie przyjęcie domowe, czy przyjęcie urodzinowe. Albo dobra, zróbmy to przyjęcie urodzinowe. Bez prestiżowego, bo znowu mi nie wyjdzie i tyle z tego będzie. Więc okej. Jubilat mamy Adasia i Alicję. Okej. I mamy gości. I tu sobie weźmiemy o Lecien, naszą rodzinkę, Annę. Może Przemysława nie. No, Anastazja, Narcyz, Flora, tak. Oni mają być gośćmi. Żywieniowca nam nie potrzeba, miksologa też nie. Też nie. Wystarczy taka mała, kameralna impreza urodzinowa. Ale ja tego nie mogę w domu zrobić. No chyba sobie żartują. A nie mogę, dobra. Ja sobie żartuję. Rezydencja Słowik, ptasie gniazdko, tak jest. <laughs> No dobra.
Visaka Yalanim.
Okej, poprzebierają się, no to super. A wy wróćcie już z tego spaceru. Narcyz, coś ty ubrał? No nie, no. <laughs> Znaczy oni jeszcze okej, a ty? No dobra, niech ma ostatnie szaleństwo. Nie przypominam sobie, żebym ją coś takiego ubrała, ale dobra.
Piguna. Oh, Pimpini.
Anastazja ślicznie wygląda. Piękne stroje jej Karolina poustawiała. Mega mi się podobają. <laughs>
Watanini Chalk.
Nurchel Closenex.
No dobra, przyjęcie urodzinowe już w toku, okej. Mamy Annę. Dawno też jej nie widziałam. Jak się wystroiła. <laughs> No a Adaś mógłby sobie tu powitać. Podziękuj za przyjęcie swojej, znaczy koleżanka z pracy dawnej, jak może pamiętacie jeszcze. Poznali się właśnie w Granitowych Kaskadach w pracy, cała trójka. Fatima, Alicja i Adaś. I dbali o granitowe kaskady. To były czasy.
Gushal. Tripna
No dobra, zrobimy sobie tą główną imprezę, główny punkt imprezy na zewnątrz. Myślę, że tu będzie przyjemniej niż w środku.
Lamima Goya Pogra.
Adaś znudzony, <laughs> ale trudno. Zaraz może się rozkręci. Chodź, Adaś. Ja wiem, że ty nie chcesz się starzyć, ale niestety jak mus to mus. Przykro mi bardzo. Musimy się pożegnać z tym pięknym, rudym kolorem twoim wspaniałym. Zdmuchuj.
Ma Biza. Gaba Arble. Nibs Yam Kumpip.
Tada! <laughs> I mamy siwego Adasia. No nie wierzę. Ale przystojniak jaki był, taki jest. Super. Już Narcyz się do ciasta dorwał. No i jak my mamy Alicję postarzyć? No jak? Czy ja mam tu w lodówce jakieś ciasto jeszcze? Zobaczmy. No nie mam, no. Co teraz zrobić? No ja nie wiem, kiedy ten Narcyz się tak szybko dobrał do tego ciasta.
Ah.
No dobra, trzeba przygotować drugie ciasto. Narcyz, za to coś ty tutaj zrobił właśnie. To proszę bardzo. Drugie ciasto damy czekoladowe. Najwyżej Alicja będzie miała urodzinki chwilę później od Adasia. Narcyz, ty miałeś robić ciasto. No co za człowiek. Raczej co za sim. Nie zrobisz tego ciasta, tak? Anastazja sobie drzema, zmęczona. Florka, chodź, ty tutaj prędzej ogarniesz ten temat.
Kana Yum. Sharnu.
No i mamy. Mamy tort. Mamy imprezę w dalszym ciągu.
Yaba.
No i proszę, i mamy staruszkę Alicję, <laughs> która może nie powinna już latać w takich wysokich bucikach, <laughs> bo kręgosłup, bo plecki już nie te same niestety. No pokaż nam się, pokaż nam się. No jakby w ogóle się nie zestarzała.
Ana. Harfene Cho.
Jakby tylko siwe włosy dostała. Ale buźka ta sama gładka jaka była. Zero zmarszczek. No to się nazywa fart. <laughs> No Adasiowi trochę przybyło. Troszkę zmarszczek jednak się pojawiło na czole, ale pięknie i tak się prezentuje. Tak, właśnie. I może pogadaj sobie z tym swoim synem, którego już dawno nie widziałeś. O, tak jest. Poentuzjazmujcie się przyrodą, jak przystało na ojca i syna.
Jorb. Simze. Dinks to Krause.
Proszę bardzo, kto mi powie i kto pamięta pierwsze spotkanie Alicji i Adasia, ich pierwsze oglądanie wspólnie nieba. Co prawda tam oglądali wtedy chmurki, ale to nic. Dzisiaj się ustawili i ułożyli przed domem, żeby jeszcze trochę czasu spędzić tylko we dwoje, pooglądać gwiazdy, porozmawiać sobie. Wspaniale, pięknie się prezentują, bardzo się cieszę. No i nasza impreza urodzinowa dobiegła końca. Czy goście jeszcze są? Chyba już poszli sobie. Nawet nie zauważyłam kiedy. Ale musiałam trochę czasu poświęcić naszej dwójce pięknej. <laughs> Bursztyn przyszedł do nich zobaczyć, co oni robią, czemu oni leżą przed domem na bruku, zamiast gdzieś z tyłu na trawie. No ale takie sobie miejsce wybrali, to niech mają. <laughs> A tutaj kolejna nasza dwójeczka piękna, cudowna. Sobie już drzema. Wspaniale, ale ja myślę, że ich zaraz przebiorę w piżamki i wygonię do łóżka jak należy, a nie w ten sposób, ale popatrzmy sobie. No też będzie piękna rodzinka. Zobaczymy, co nam tam wyjdzie z tego brzucha Anastazji. <laughs> Dobra, idziemy spać. Coś tam porobimy jeszcze następnego dnia.
No dobrze, mamy następny dzień, już cały dom powoli się budzi na śniadanko. I sobie tak pomyślałam, że wybierzemy się z Narcyzem i Anastazją gdzieś w okolicy, sobie zwiedzimy jakieś przyjemne miejsce. Póki jeszcze Anastazja nie ma zbyt wielkiego brzucha i może sobie swobodnie na spacery chodzić, to sobie pójdziemy, żeby nie tracić tej okazji. W sumie tak sobie myślę, że taki pełny dom i tyle simów w rodzince jest, no dobrze, z jednej strony troszkę ciężko do grania i do prowadzenia, ogarniania tego wszystkiego, ale z drugiej strony jest jakoś tak miło, przyjemnie, jak tyle simów kręci się po domu. I mam nadzieję, że uda mi się właśnie dojść do tego, żeby Anastazja z Narcyzem mieli taką pełną chatę właśnie i wielką, wesołą rodzinkę, tym bardziej, że Anastazja właśnie ma aspiracje duża, szczęśliwa rodzina, więc będziemy coś w tym kierunku działać, żeby więcej tych dzieci było niż tylko dwójka. Mam nadzieję, że mi się to uda i że podołam temu wszystkiemu, bo pamiętam, że już przy dwójce było <laughs> ciężko, ale takie mam ambitne plany. Nie wiem, co wy na to, czy widzicie właśnie taką wielką rodzinkę w wykonaniu Anastazji i Narcyza, czy może nie. A tymczasem, dobra, na razie zostawiamy sobie ten temacik na przyszłość, a idziemy teraz na jakąś wycieczkę. No dobrze, jesteśmy na pięknych wyspiarskich klifach, które nie miałam okazji jeszcze odwiedzić żadnym moim simem. W zasadzie w tej naszej rozgrywce, bo tam prywatnie kiedyś tutaj byłam, ale to pewnie dawno i nieprawda, także sobie spędzimy trochę czasu właśnie w tym miejscu. Jest tu całkiem przyjemnie, zielono, w odosobnieniu, to oni niech sobie tutaj spędzą razem czas i trochę się odprężą też we dwójkę, odpoczną sobie w takiej pięknej scenerii. Mocno troszkę w klimatach ruin Selvadorady. A może mi się tylko wydaje, nie wiem, co wy na to? Myślicie, że to trochę pasuje do tych klimatów? Chyba tak. <laughs> Ale to dobra, nieważne.
Tak jest, tak jak mówiłam w... Jak się ta lokacja nazywała? Nie pamiętam oczywiście. Ale właśnie w Selvadoradzie, jak Narcyz trafił na piękne ruiny, to zapowiadałam, że kiedyś się z Anastazją wykąpią razem. <laughs> Co prawda teraz mamy inne miejsce, ale to nieważne. Najważniejsze, że są razem, chcą spędzić czas.
Ibada wig. Ah.
Oh, Zombo. Torque Bashoshi. Snibara Watani.
Tak, pochlapujcie się, powygłupiajcie, póki nikt nie widzi.
Axine.
<laughs>
Peru.
No dobra, ale jak oni już zrzucili swoje fatałaszki, są tutaj całkiem sami, to czemu by nie skorzystać? <laughs> Czemu by nie skorzystać? O nie, ty wymiotujesz! No niech to.
Arbin.
Dobra, ta wycieczka będzie w ekspresowym tempie. Bardzo króciutka, ale jeszcze niech skorzystają sobie <laughs> z okazji.
Yibs.
Oh.
Oho, <laughs> no ładnie, ładnie, Narcyz.
Oh, Kabla Blappa.
Ah. Yibs.
No dobra, wróciliśmy sobie już do domku. Anastazja musi się ogarnąć, a tymczasem ja w sumie mam niezły orzech do zgryzienia. I mam nadzieję, że ktoś mi tutaj doradzi i powie co i jak, ponieważ... Narcyzie, jak ja mogę wejść? A, dobra. Właśnie, ponieważ Narcyz ma styl życia szczęśliwy singiel. I teraz jest pytanie i w sumie zagwozdka mała, kiedy on powinien się oświadczać Anastazji? I czy powinien? No bo w sumie dziecko w drodze, więc fajnie by było, jakby oni jednak tą rodzinę sobie już założyli. Może nie tak szybko jak w wypadku Adasia i Alicji, ale jednak chciałabym, żeby to się stało. I planowałam, żeby właśnie tam w tych ruinach, które przed chwilą opuściliśmy, Narcyz może jednak Podziałał trochę, ale jednak no nie wyszło to tak, jakbym chciała. Musieliśmy uciekać do domu. I to się jeszcze troszkę w czasie odłoży. Ale teraz pytanie, no bo jak on jest szczęśliwym singlem, to mu pewnie troszkę będzie nieswojo, kiedy on się zwiąże z Anastazją, no ale no chyba trzeba to zrobić, tak? Nie chciałabym, żeby ta rodzina była podzielona mimo wszystko. No pytanie. Jak ktoś ma jakieś rady, to ja chętnie przyjmę, <laughs> bo sama nie wiem, jak to teraz ugryźć ten temat. Dobrze, Anastazjo, ty idź sobie jeszcze zjeść i myślę, że powoli sobie będziemy kończyć. Zostaniemy tutaj, tak jak zapowiadałam, zostaniemy sobie tutaj do niedzieli, czyli w następnym odcinku także sobie spędzimy trochę czasu z Florką, Adasiem, Alicją, Bursztynem. Pójdziemy sobie na ten festiwal zobaczyć, bo ja jeszcze nie miałam okazji sprawdzić, co tam nasi twórcy gry wykombinowali dla nas. I dobrze, myślę, że to wszystko w tym odcinku. To, co chciałam najbardziej zrobić, czyli urodziny Alicji i Adasia, mamy już zaliczone, więc myślę, że będzie dobrze. Idź ty, moja droga Anastazjo, się ogarnij, bo trzeba będzie o ciebie dbać bardziej niż o pozostałych. Tak jest. I zobaczymy, co to nam za dziecko wyjdzie i w kogo się wda. <laughs> Dobrze, moi drodzy, dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Pamiętajcie, że bardzo mile widziane są komentarze oraz lajki i subskrypcje. A tymczasem do zobaczenia i pa pa!